E, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Super Mario Advance trzy Yoshi's Island. Mój brak entuzjazmu można tłumaczyć na bardzo prosty i oczywisty sposób. Jest to etap pięć trzy. Uwierzcie mi, to nie potrzebuje innego wytłumaczenia. Po prostu to jest etap pięć trzy. To mówi samo za siebie. Mm, dla ludzi, którzy grali w Super Mario Advance, powinno to być w miarę jasne, jeżeli, bo przynajmniej jeżeli grali w nie stosunkowo niedawno. Pierwszy segment tego etapu nie jest jeszcze aż taki zły. Cholera. I tyle mi z tego wyszło. E. Dobra, siłą rzeczy muszę strącić. Deee. Dobra, nie mam jajek, ale co to tam? A, dobra. Mam. Super szybkie pływanie w wiadrze. O tak, zawsze o tym marzyłem. Nawet nie wiecie jak bardzo. Ty mała gnido. Ty mała gnido. A, no co za... Czekajcie, jeszcze raz. No zaraz to spa. O. Hmm. Cholera. A, tak można. To chyba, że. Dobra, pierwszy segment, jak na złość, jest najprostszy. Uwierzcie mi, od tego momentu będzie już co najwyżej gorzej. Jej. Ale zrobiłem to tylko po to, żeby zdobyć ten midway point. Na nic innego nie idźcie. No wy. Do diabła z wami. Hmm, o czym to ja mówiłem?
Midway point. Dobra. Jeszcze raz to samo, tylko że bez failowania. A przynajmniej bez failowania, bez failowania w takim stopniu. Mario, mógłbyś do mnie wrócić, bo nie chciało mi się pluć na niego. Tak a propos. Okej, odzyskałem już swoje życie. Tak. O ile kiedykolwiek je miałeś, har, har, har. Tak. Takie nasze drobne żarty czasami. Na zasadzie, wait, to za gamerzy mają życie? Ech, nie. Ja wchodzę tutaj, bo tak bezpieczniej. Ech. O Jezu, nie. O Jezu Chryste, nie. Nie. Nie, w ten sposób tego nie zrobię. Już to widzę. O! To był przykład szczęścia, bo w większości wypadków te monety byłyby czerwone. Uwierzcie mi. O, teraz uwaga. Wow, serio. Dobra, jajka są moje. Doprawdy. Oj, nie pewnego pięknego. D. Nie spa. Co za lemming? Uff. Dobra. Eee, eee. No szlak teraz.
Znajdę gdzieś tego małego gnojka jeszcze jednego? Chodź tu. Potrzebny mi jesteś. Uwierzcie mi, to jest etap, w którym mon- czerwone monety i kwiaty są rozmieszczone w najbardziej dziwnych miejscach, które można by sobie tylko wymyślić. Okej. Teraz tak. A niech cię. Mm. Hmm. Mamy tak, siłą rzeczy i tak będę musiał się zabić, więc pokażę wam przy okazji, e, co tutaj się dzieje. No jest to normalny segment, w którym zjeżdżamy sobie na nartach. I uwierzcie mi, naprawdę połowa z tych monet jest czerwona. O nieunikalnych kwiatach już nie wspominam. Znaczy wszystkie są do uniknięcia siłą rzeczy, ale w większości nie są. I ponieważ nie chcę ryzykować utraty pięćdziesięciu żyć, jak już mówiłem, zastrzegałem sobie prawo do używania save state'ów i to jest jedno z tych miejsc. Okej. No to jedziemy. Niczym francuskie T G V. Off, zmieściłem się. Teraz jeszcze tylko tutaj się zmieścić. A szlak! Oh. Podejście numer czterdzieści dwa. Może to mi pomoże, jako że czterdzieści dwa jest odpowiedzią na wszystko. Skupmy się. To przede wszystkim. O! To jest jedyna czerwona moneta, którą musiałem zebrać. Kurwa! Mać! Przestałem już nawet liczyć, ale to jest chyba czterdzieste szóste podejście. Czy coś ten deseń. Z góry mówię, wybaczcie, że mało mówię, ale po prostu próbuję się skupić nad tym, co tutaj trzeba zrobić. Jest! A, na moje pocieszenie do końca już nic nie ma z czerwonych monet ani kwiatów. Teraz jeszcze tylko jakoś dotrwać do końca etapu. Co nie powinno stanowić jakiegoś większego problemu. O ile będę oczywiście uważał. Bo po drodze można jeszcze parę razy się wygrzmocić na przykład o kamyk. Właśnie. O nie, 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 nie.
Podejście numer pięćdziesiąt siedem. Hmm. To wie więcej podejść do jednego segmentu niż jest odcinków. Powiem więcej. Od odcinków będzie czterdzieści osiem. Czy to nie mówi samo za siebie? Ha, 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 raging life, raging life. Ha, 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 raging life. Na szczęście potrafi się od tego powstrzymać. No dziękuję. Mother of... Poniżej jedenastu punktów w tym etapie nie zejdziemy. I uwierzcie mi lub nie, to jest absolutne minimum, jakie tu uzyskamy. <laughs> Naprawdę, to demotywuje. Bardzo. jedenaście punktów. Czy gdziekolwiek mieliśmy tak wysoki wynik minimalny? <sighs> Tak.